Thoughtworks ma jedna rzecz, to są ich opinie z ich projektów, bądź co widać tutaj, ja się od razu do tego przyczepię, że jest to rzecz też, że aspirują, żeby pokazywać się, że są w czymś ekspertami i próbują tym też budować pewne trendy. To było, teraz to widać wybitnie.
Widać wybitnie, ale też widać po tym, jak fluktuują tematy, jakie im projekty wpadają, bo niektóre są takie rzeczy, które są po prostu, aż się uśmiechnąłem, że tak powiem.
Ale Szymon, tylko weź teraz tak, jak sobie to więc ja mógłbym zaszydzić z jednej strony, ale z drugiej, przyznaj, mieliśmy tą rozmowę, że my w naszym doradztwie w Protopii również skręciliśmy bardzo mocno w AI, bo klienci o to pytają.
Tak, jest bardzo, bardzo mocno w AI, chociaż coraz więcej też jest właśnie samego observability, próby zrozumienia, co tam się dzieje i u nich też to się pojawiło, żeby nie było. Faktycznie.
Dobra.
Znaczy, powiem tak, co jest ciekawe, tematy, które u nich wypływają i u nas wypływają, pokrywają się.
Poza jednym, z którym teraz ten, bo dla mnie to jest ten aspiracyjny. Dobra, i teraz przejdźmy do rzeczywistości. Rozwój agentów wspierających MCP i protokoły, które się pojawiają. Prawda. I teraz także jest świetny cytat z tego. Virtually every major vendor is adding MCP awareness to their tools. I to jest prawda. Tak jak o A2A możemy porozmawiać, że się nie przyjął, moim zdaniem. A2A jest wydmuszką. Druga rzecz, o której ciągle gadamy, jest to prawda, AI w workflowach do kodowania.
Dużo tego jest. Dla mnie, ja bym nawet nie powiedział w samych workflowach, bo przez workflow możemy zrozumieć takie rzeczy jak CI/CD, a nie, tu chodzi w ogóle o współpracę.
Nie, workflow pracy. O workflow pracy naszej, jako naszej pracy.
Tak. Tego jest dużo i to ma coraz większy sens i co więcej, moje znaczenie jest takie, nie tylko w pracy, w CI/CD też jak najbardziej pojawia się. Zresztą mieliśmy nagranie odnośnie GitHub Universe, gdzie no podsumowanie było takie, że pozamiatali, no po prostu pozamiatali.
Częściowo tak. I czwarty to są, z czego ja się cieszę, tutaj akurat przepięknie, że to pokazali, to są antywzorce AI, gdzie to podsumowując, to jest, do tego sobie przejdziemy, ale jest AI Accelerated Shadow IT, to jest pierwsza rzecz, która się pokazała.
Po raz drugi już, nie pamiętam, zresztą razy też było.
Po raz drugi. Tak, ale cieszę się, że to się, wiesz, że to się trzyma nadal w tym miejscu jako antypattern. Postępne to, co mówiłem, że konwersja API do MCP to jest no, kupa, o tak, pozdrawiamy przedszkolaków, jeżeli tego słuchają, więc generujemy kupę, a nie automatyczne właśnie w tym. I trzeci wzorzec, samo zadowolenie z tego, że AI wygenerował nam tyle kodu.
Tak, znaczy